Witajcie moi mili. Tutaj mamy czosnek niedźwiedzi, który lubi wilgotne, zacienione miejsca, jak widać. I co możemy z niego zrobić? A mianowicie pesto. Możemy go ususzyć, możemy dodawać do zup, robić sałatki. Możemy zrobić również ocet i możemy go zakisić. Co właśnie dzisiaj będę robiła pierwszy raz. Polecam bardzo, zapach jest wspaniały. Jeżeli ktoś ma ochotę wybrać się ze mną na taką wycieczkę, zapraszam serdecznie. Tak wygląda z bliska czosnek niedźwiedzi. Szkoda, że nie możecie poczuć tego zapachu.